اوه، يعني ما يبين.
لا، في السوني الحين لو تضغط على
No dobra, ruszamy, moi mili. Do dzieła. Pokażmy, kto tu rządzi. Podnieśmy sobie M4. Tam chyba kogoś widziałem. Dobra. Pierwszy. Dobra, chyba jakieś kraje arabskie. O, shotgun. <laughs> Zawodowiec, wam powiem. Nie dość, że zabił mnie shotgunem, to jeszcze w plecy. Dobra. Mamy tu Brazylijczyka. Trochę go uspokoiliśmy. Kraje arabskie i Brazylijczycy w tej grze najbardziej lagują. Także jak zobaczycie kogoś z tym skrótem, to lepiej uważajcie. Naprawdę, bądźcie bardzo ostrożni. Aj, kurczę, ten co? Brazylijczyk mnie tu z fala załatwił z góry. Chyba będzie się trzeba po niego przejść, wam powiem. A, piękne to było, wam powiem. Mam cię, cwaniaczku. I po co było się tak ukrywać? Mam cię. No, nieźle, nieźle. Otrzymaliśmy ciąg za 5 zabitych i nie tracąc przy tym ani jednego swojego życia. Dobra, tutaj na zielono to się wyświetlają moi. 21 do 14. O, tutaj jakiś Brazylijczyk, dobra. O, jeszcze granat zdążył wyrzucić, widzieliście? To są właśnie brazylijskie lagi.
Fucking cunt.
Wow. Aj. Ten mnie ściągnął z deserta. Rozejrzyjmy się po mapie, gdzie mogą być wrogowie. Zawsze jest to możliwe, gdy zginiemy. Pamiętajcie też o tym. Ważna wskazówka. Dobra. U góry nam się ukryli cwaniaki. A ten znowu tu chciał z shotgunem.
كيف ما ماتوا؟
A, proszę bardzo.
يا ابن والله لا ما
Tak to jest, jak się ukrywają Araby. <laughs> Aj, cwaniaczek. Dobra, trzeba podejść do niego z bliska. O, widzę w oddali Hammer się ukazał moim oczom. Weźmy go, na pewno się przyda. A w dużej mierze ułatwi grę. O skurczybyk. Brazylijczyk. Tego mogłem się spodziewać. Dobra, aj. Mój mnie zabił. <laughs> Zdarza się, szczególnie w tym trybie, a jest to laboratorium. Fajny tryb, szczególnie polecam go dla początkujących. Zaraz tutaj z boku wyjedzie czołg, tam widać go w oddali. Jak pojawi się on na mapie, to po prostu uciekajcie, schowajcie się gdzieś na moment, żeby po prostu was nie zabił.
معجزة.
يا أخي كيف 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 احلف، هذا ما يموت لو كان بعدين.
شوف كيف، شوف كيف صار اضغط دائرة، والله ضغطت دائرة ما نزل.
Aj, nie dam rady. Zabili mnie, <laughs> dopiero trzeci. <laughs> Dali radę, twardziele.
O, odrodziłem się akurat w takim miejscu, że od razu zostałem zabity. Czasami też tak bywa.
الله الله فجرتك يا كلب.
<laughs> Jakiś Arab w tle gada. Kurczę, ten ich język to jest śmieszny, wam powiem. Aj, kurczę. Znowu się odrodziłem w takim miejscu, że dostałem w plecy. Czasami dziwne wam powiem i zarazem śmieszne są te respawny. No i dobra, zwyciężyliśmy. Mój wynik to 18-7.